RawAir, surowe powietrze, czyli turniej w zamyśle ciekawy, ekstremalny i mający zastąpić nam turniej nordycki. Impreza ta miała wszystko, co było do tego potrzebne, ale F I S w pewnym momencie zmienił grafikę i tak jakby zapomniał, że ma w zanadrzu jeszcze czarne paski graficzne. Cześć Państwu, Ludek z tej strony, a to zimny, surowy i norweski punkt H S. Zeszłoroczny H S po RawAir rozgryzłem na zasadzie głównie statystycznej i teraz postaram się podejść do tego nieco inaczej. Stali widzowie będą to z pewnością pamiętać z pierwszego sezonu Flachy i z odcinku Kompletna zastawa stołowa. Jeżeli chcecie po mojej tyradzie odpalić sobie coś eleganckiego tego, to link wrzucę wam w prawy górny róg i w opis filmu.
I want you to jump like you trying to.
Nie od dziś wiadomo, że turniej surowego powietrza ma jednego króla i jest nim Kamil Stoch, który póki co jest największym Polakiem, jeżeli chodzi o zdobycze podczas RawAir. Jedno, drugie i dwa zwycięstwa w całym cyklu oraz dwanaście wygranych serii podczas wszystkich dotychczas rozegranych edycji daje mu ogromną przewagę nad resztą stawki. Kamil wygrał dokładnie siedem prologów, jedną drużynówkę i cztery minimum jednoseryjne konkursy zaliczane również do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Jak uważasz, czy jest skocznia, która jest godna zastąpienia Sapporo, jeśli moglibyśmy zastąpić ją jakąś inną skocznią w Azji? Tak, wszystkie do tej pory olimpijskie, czyli Hakuba, Pyeongchang czy Snow Rui w Zhangjiakou są na tyle adekwatne, aby móc tam rozgrywać Puchar Świata. Szczególnie tęsknię za Zhangjiakou, bo to jest naprawdę piękny kompleks. Czy twoim zdaniem pokolenie lat dziewięćdziesiątych było lub jest bardziej utalentowane niż urodzone w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku? Tak, pierwsze pokolenie post-Małysz było dużo bardziej utalentowane. Mówię to z pełną świadomością i odpowiedzialnością za swoje słowa. Kot piąty w generalce Pucharu Świata. Kubacki mistrz świata i zwycięzca turnieju czterech skoczni. Stękała i Zniszczoł z pudłami Pucharu Świata. Ziobro i Biegun ze zwycięstwami. Wolny i Murańka z kapitalnymi wynikami w top dziesięć. To pokolenie roztrwoniło wszystko, co miało najlepsze. A szkoda, bo przynajmniej przez chwilę mogliśmy poczuć się takimi Austriakami.
I want you to jump.
Jump.
Tegoroczna edycja RawAir jest rozgrywana w trzech lokalizacjach. Pierwszą z nich jest Oslo, duża skocznia Holmenkollen o punkcie konstrukcyjnym na sto dwudziestym metrze i H S-ie na sto trzydziestym czwartym metrze. Mekka skoków narciarskich, która jest skocznią memem i nie powinna się w ogóle znajdować w kalendarzu. I mówię to już od samego początku, odkąd tylko prowadzę ten program. Oba przebudowane obiekty Granasen w Trondheim, czyli jedne z moich ukochanych obiektów. Przynajmniej te stare, te z lat dwa tysiące ósmym dwa tysiące dwudziestego jeden. Nowe skocznie mają punkty K na sto dwudziestym czwartym i dziewięćdziesiątym czwartym metrze oraz rozmiary sto trzydzieści osiem i sto pięć metrów. Pięknie się prezentują. Trzecią miejscówą jest skocznia do lotów narciarskich w Vikersund z absurdalnie zawyżonym rozmiarem skoczni na dwieście czterdziestym metrze. Skocznia niegdyś piękna, ale przyszedł pewien austriacki fizjoterapeuta i powiedział Nein, weg. Ich lasse nicht zu, nie będzie. I kazał tak pozmieniać tą skocznię, że lądowanie za dwieście czterdziestym metrem to dzisiaj nie lada wyzwanie. Szkoda, rekordzistami obiektów są odpowiednio Robert Johansson, który w Oslo skoczył sto czterdzieści cztery metry w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Peter Lysec-Kdiereite, który w dwa tysiące osiemnastym roku podczas lokalnych zawodów skoczył sto dziesięć metrów na normalnym obiekcie w Trondheim, sto czterdzieści sześć i pół metra Kamila Stocha z RawAir dwa tysiące osiemnaście z dużego obiektu w Trondheim i dwieście pięćdziesiąt trzy i pół metra Stefana Krafta z Vikersund z dwa tysiące siedemnastego roku. Serio ubolewam nad tą skocznią. Na tamtej Vikersund Bakken wylądowanie rekordu Wasiliewa było tak naprawdę kwestią czasu.
Up in the air.
Po Lahti było już prawie pewne, że Kraft zgarnie kulę. Nadal jednak trwała walka pomiędzy Ryoyu Kobayashim i Andreasem Wellingerem o drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Na piąte miejsce przesunął się Hayböck, a na ósme Peter Prevc. Najlepszym z Polaków był dwudziesty drugi Zniszczoł, który po swoim premierowym podium łyknął Graneruda w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata.
I want you to jump.
Zanim mięsko, przedstawię wam zasady całego tego pierdnika, bo kibice niedzielni mogą mieć trochę zawroty głowy pomieszane z hercklekotami patrząc na to wszystko. I w sumie im się nie dziwię. Zabawę zaczynamy w Oslo, gdzie do walki przystępują skoczkowie standardowo jak do kwalifikacji w Pucharze Świata. W Oslo było ich pięćdziesięciu sześciu. Może i biednie, ale zaraz zrozumiecie dlaczego. W pierwszym prologu skoczkowie startują jeszcze według klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, zaś w sobotnich i niedzielnych zawodach startuje pięćdziesiątka według klasyfikacji RawAir. Po weekendzie w stolicy Norwegii ma skrystalizować się ekipa pięćdziesięciu skoczków, którzy dostaną szansę na występ w Trondheim. Szóstka tych, którzy się nie zakwalifikowali, mogą od razu pakować swoje manatki i jechać na Fiskap i Continental do Zakopanego. Na obiektach Granasen z racji tego, że pięćdziesiątka dopuszczona do skakania znana będzie z góry, nie odbędą się prologi. Te powrócą do nas w Vikersund, gdzie z pięćdziesiątki skoczków wyłoniona zostanie czterdziestka na sobotę, a później trzydziestka która będzie skakać w niedzielnych zawodach. Finał surowego powietrza to trzyseryjna batalia. Tak jak wspomniałem wcześniej, trzydziestu najlepszych skoczków RawAIR będzie skakać w serii numer jeden, do drugiej awansuje dwudziestu z nich, a z tej zostanie wyłoniona dziesiątka, która ma skakać w ostatniej trzeciej serii zawodów. Do rozdysponowania jest tak naprawdę czterdzieści siedem miejsc, gdyż top trzy Pucharu Świata ma zagwarantowany start we wszystkich szesnastu seriach z góry. Aby nie zaburzyć walki o kryształową kulę. No tak jakby literalnie nie była już zakończona chyba, nie?
Up in the air.
Postacią główną całego turnieju był Stefan Kraft, który nie miał sobie równych w norweskim cyklu i o sto dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych punktu wyprzedził w klasyfikacji generalnej Petera Prevca, zgarniając swój trzeci czarny talerz. Trzecie miejsce zajął Daniel Huber, który po Oslo wrócił z dalekiej podróży i kapitalnie podniósł się po wpadce na Holmenkollen. Jednak zajmijmy się tutaj kieszonkowym arcymistrzem. ósmego marca na skoczni kolebce skoków do walki o wszystko stanęło pięćdziesięciu sześciu skoczków. Pierwszym, który odpadł, był Kasperi Valto, który otrzymał dyskwalifikację. Stefan po skoku na sto dwadzieścia pięć metrów uzyskał szesnastą notę serii. Sklasyfikowany został ex aequo z Halvorem Egnerem Granerudem do czwartego po pierwszych kwalifikacjach. Pero Prevca tracił niecałe dziesięć oczek, więc była to strata do odrobienia w jednym skoku. Mając na uwadze fakt, że skakano wówczas na jednej z najgorszych skoczni w kalendarzu. Polacy zaprezentowali się tak jak przez resztę sezonu, okupując trzecią, ewentualnie drugą dziesiątkę stawki. Dzień później Stefan po typowo absurdalnych i niewytłumaczalnych zawodach okazał się najlepszym skoczkiem, wyprzedzając po obu skokach Christophera Eriksena Sundala i Jana Herla odpowiednio o osiem i osiem i dwanaście i pół punktu. Peter Prevc po skokach na sto dwadzieścia cztery i sto trzydzieści cztery metry ostatecznie ósmy ze stratą dwudziestu jeden i trzech dziesiątych punktu, dzięki czemu wiedzieliśmy, że Kraft z nawiązką odrobił to, co stracił dzień wcześniej. Po sobotniej batalii w generalce norweskiego maratonu był drugi ze stratą dwóch i ośmiu dziesiątych punktu do Daniela Hubera, który w sobotę był szósty. Słabym występem z walki o główną nagrodę wykolegował się Ryoyu Kobayashi. W zawodach zajął trzydziestą ósmą lokatę, a w turnieju był sklasyfikowany niewiele wyżej, bo na trzydziestej drugiej lokacie. Polacy słabo. Mogliśmy mieć niewielką nadzieję po pudle Olka, ale pierwsza seria całkowicie ogołociła nas ze złudzeń. Najwyżej sklasyfikowanym Polakiem był piętnasty Piotrek Żyła, który do Hubera tracił niecałe czterdzieści trzy punkty. W niedzielę trzeba było wyeliminować z walki dwóch skoczków. Pechowcami okazali się Noriaki Kasai i Remo Imhof. sto trzydzieści metrów, sto trzydzieści dziewięć i dwie dziesiąte punktu wystarczyło Kraftowi do wygrania prologu przed Ryoyu i Manu Fettnerem. Wysokie szóste miejsce zajął Olek Zniszczoł, niejako odkupując część win za wpadkę z soboty. Cała piątka Thurnbichlera znalazła się w późniejszych zawodach. Daniel Huber do Krafta tracił już siedem i sześć dziesiątych punktu, a Peter Prevc zajął w prologu szesnaste miejsce z prawie piętnastopunktową stratą. Groźnie wyglądający upadek zaliczył Christopher Eriksen Sundal. W generalce Kraft odskoczył Huberowi o prawie pięć punktów, na pudło wszedł też Forfang i miał nawet realne szanse na zwycięstwo w całym cyklu. Mało tego, w samym niedzielnym konkursie to potwierdził. Mimo że po pierwszej rundzie był trzeci, to po skoku na sto dwadzieścia osiem metrów wyprzedził Krafta i prowadzącego na półmetku Domena Prevca, odrabiając niewiele ponad sześć punktów przewagi do trzeciego ostatecznie właśnie Krafta. Norwega i Austriaka na podium rozdzielił po raz sześćset siedemdziesiąty ósmy w tym sezonie Ryoyu Kobayashi, również idąc srogo w górę w tabelce rowerka. Najwięcej po niedzielnych zawodach stracił Daniel Huber. Fortunowe sto jedenaście metrów
Fortuna siedemdziesiąt dwa.
i trzydziesta dziewiąta pozycja dały ogromny spadek sympatycznemu Austriakowi w generalce. Na powierzchni ledwo, bo ledwo trzymał się jeszcze Peter Prevc, który niedzielę skończył jedenasty, tracąc dwie dziesiąte punktu do dziesiątego Zniszczoła. dziewiętnasty ostatecznie Żyła, dwudziesty pierwszy Maciej Kot. Stefan po weekendzie w stolicy Norwegii miał jedenaście i trzy dziesiąte punktu przewagi nad Forfangiem, dwadzieścia pięć i trzy nad Hörlem, trzydzieści osiem i dwa nad Pero Prevcem, sto pięćdziesiąt sześć i siedem nad Huberem i sto sześćdziesiąt i dziewięć dziesiątych przewagi nad Ryoyu Kobayashi.
I want you to jump.
dwunastego marca na normalnym obiekcie Granasen o punkcie K dziewięćdziesiąt cztery rozegrano zawody, po których załamała się równowaga wszechświata, jeżeli chodzi o ten sezon skoków narciarskich. Ryoyu Kobayashi od czasu wiślańskiego konkursu w ramach polskiego turnieju i ośmiu miejscach na pudle w trzynastu kolejnych konkursach Pucharu Świata wygrał po skokach na sto sześć i dziewięćdziesiąt dziewięć metrów przed Peterem Prevcem, jednocześnie stając się oficjalnym rekordzistą obiektu, który za dwanaście miesięcy będzie areną walki o medale Mistrzostw Świata w narciarstwie klasycznym. Drugie miejsce zajął właśnie Peter Prevc, który stracił do Japończyka dziewięć dziesiątych punktu, a podium uzupełnił Jan Hörl. Jeżeli mam wspomnieć o Polakach, to muszę?
Nie.
Okej, więc na pewno cieszy postawa Macieja Kota. Kocur zapunktował już trzeci raz z rzędu, a nie zdarzało mu się to od zimy dziewiętnaście dwadzieścia. Poza nim w trzydziestce znaleźli się jeszcze Kubacki i Zniszczoł. W generalce Forfang stracił trochę do Krafta, ale nadal było to tylko dwadzieścia i jedna dziesiąta punktu, które można było łatwo odrobić. Za to czwarty Prevc nieco odrobił. Huber i Kobayashi na razie zakotwiczyli się w drugiej dziesiątce. Dzień później na dużym obiekcie Granasen odbyły się międzynarodowe mistrzostwa Austrii w skokach narciarskich. Na najwyższy stopień podium wrócił kieszonkowy Stefan, który po pierwszej rundzie prowadził przed Tschofenigiem i Hörlem. Ósmy był Daniel Huber, a jedenasty Michael Hayböck. W drugiej części zawodów skok na sto trzydzieści siedem metrów dał Michaelowi awans na szóstą, a sto trzydzieści osiem Huberowi na czwartą lokatę. Między nich wplątał się jeszcze piąty Peter Prevc. Jeżeli chodzi o podium, to tu bez zmian, choć Hörl zaatakował z wysokiego pułapu. sto trzydzieści osiem metrów i zaledwie dwa punkty straty do Daniela Tschofeniga. Kraft wyprzedził zaś swojego młodszego kolegę o punkt. W ramach wcześniej wspomnianych mistrzostw Austrii w strefie punktowej znaleźli się wszyscy Polacy. Najwyżej sklasyfikowany ex aequo z Ryoyu Kobayashim został Dawid Kubacki. W sumarycznym rankingu not Forfang stracił drugą lokatę na rzecz Hörla, który do Krafta tracił dwadzieścia sześć punktów. Norweg złapał jeszcze dwadzieścia sześć i osiem dziesiątych punktu przewagi, co w łącznym rozrachunku dało mu czterdzieści sześć i dziewięć dziesiątych straty do Austriaka. Za Awanturującym się ostatnio Norwegiem czaił się Prevc, który tracił niecałe pięć punktów do pudła. Najwyżej sklasyfikowanym Polakiem był dziewiętnasty Zniszczoł, który do Tschofeniga tracił czterdzieści siedem i dwie dziesiąte punktu.
Up in the air.
Ostatni przystanek zabawy w surowe powietrze, czyli Vikersund, rozpoczął się kwalifikacjami, w których wystartowało czterdziestu ośmiu skoczków. Zografski i Koudelka zakończyli już swoje sezony, więc wyeliminować wystarczyło tylko ośmiu skoczków. Tą serię zgarnął dla siebie Peter Prevc, przed Kraftem i Huberem, czwarty Ryoyu, piąty Zniszczoł, szósty Forfang. Bardzo nisko, bo zaledwie na trzydziestej pozycji uplasował się Jan Hörl. W zawodach nie mieliśmy tylko Maćka Kota. Wspomniany wcześniej Hörl wpadką z prologu stracił dwie pozycje w generalce turnieju. Drugi za Kraftem był już Prevc, a trzeci Forfang. Huber powoli zaczął wąchać zapach top dziesięć. Ale po kolei. W sobotę zawodów nie rozegrano ze względu na pogodę, która spłatała figla organizatorom. Zawody przeniesiono więc na niedzielę i rozegrano w trybie jednoseryjnym. dwieście czterdzieści cztery i pół metra i dwieście pięćdziesiąt sześć punktów noty dało Stefanowi Kraftowi trzynastą w sezonie, a czterdziestą czwartą w karierze wiktorię w konkursie Pucharu Świata. W tych zawodach atak na pudło generalki przeprowadził Daniel Huber, który po skoku na dwieście czterdzieści siedem i pół metra ustanowił swój rekord życiowy. Trzecie miejsce przypadło Prevcowi, ale nie Peterowi, tylko jego młodszemu bratu, który o trzynaście i jedna dziesiątą punktu wyprzedził Graneruda. Starszy Prevc skończył ósmy, o jeden i dziewięć dziesiątych punktu przed Ryoyu Kobayashim. Za Japończykiem dziesiąty Olek Zniszczoł. Po tych zawodach Kraft może być już pewien, że wygra tą edycję RawAir. Ma osiemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte punktu przewagi nad Peterem Prevcem i sto siedemnaście i dziewięć dziesiątych punktu przewagi nad Forfangiem. Do top dziesięć wszedł już Huber, a Kobayashi jest czternasty. Po południu przyszła pora na oficjalne rozstrzygnięcie batalii o kilo hajsu i czarny talerz. trzydziestu najlepszych skoczków miało stanąć do walki w trzyseryjnym konkursie. Po pierwszej rundzie odpadli Hörl, Forfang czy Polacy, poza Zniszczołem oczywiście, który dzielnie się trzymał po kapitalnej próbie na dwieście czterdzieści trzy metry. Po drugiej części pożegnaliśmy się z Ryoyu, Granerudem, Johanssonem, Kosem czy Nikaido. Nasz Olek był pewien występu w ostatniej serii po próbie na dwieście siedemnaście i pół metra. W trzeciej poprawił się o dwa i pół metra i cały morderczy konkurs zakończył na siódmej pozycji, przed Hayböckiem, Wellingerem i Deschwandenem. W tych zawodach w swojej lidze skakał Huber, któremu nawet Kraft nie dał rady i z notą sześćset osiemdziesiąt dziewięć i dwie dziesiąte punktu wyprzedził lidera Pucharu Świata o siedemnaście i trzy dziesiąte punktu. Trzeci był Timi Zajc, który jak zwykle obudził się na loty. Tuż za nim obaj bracia Prevcowie i Daniel Tschofenig. Hörl i Forfang zjechali do drugiej połowy drugiej dziesiątki. Kobayashiego pokonała właśnie ta trzecia runda, w której niestety nie wystąpił. To dało mu dwunaste miejsce w generalce. Pudło całego RawAir wyglądało więc następująco. Kraft, Prevc, Huber. Dziewiąty oficjalnie Olek Zniszczoł ze stratą zaledwie trzech dziesiątych punktu do ósmego Deschwandena.
You to jump like you trying to get stuck in the air. If you feeling so lit and don't care.
Shorty beating her face in the mirror, up in the air.
Kraft, wygrywając trzy konkursy i będąc sześciokrotnie na pudle podczas RawAir, zapewnia sobie kryształową kulę za sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ma jeszcze szansę na zdobycie małej kryształowej kuli za loty narciarskie, ale tu konkurencja jest duża. W świetnej formie jest Huber, w górę pnie się Peter Prevc, a nawet i Timi Zajc nie powiedział jeszcze ostatniego słowa w tej rywalizacji. Liczby do zapamiętania po RawAir to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery i siedem dziesiątych, czyli łączna nota zdobyta przez Stefana Krafta w tej edycji Surowego Powietrza. czterysta osiemdziesiąt pięć, czyli ilość punktów do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata zdobyta przez Krafta w norweskim turnieju. trzysta dwa, czyli ilość punktów zdobytych przez Daniela Hubera podczas RawAir, co jest równe około sześćdziesięciu pięciu procentom jego dotychczasowej zdobyczy punktowej w tym sezonie. dwieście czterdzieści siedem i pół, czyli w metrach nowy rekord życiowy Daniela Hubera. dwieście czterdzieści trzy, czyli w metrach nowy rekord życiowy Olka Zniszczoła. pięćdziesiąt sześć, czyli liczba sklasyfikowanych skoczków w generalce turnieju. cztery, czyli liczba Polaków w top trzydzieści turnieju.
I want you to jump, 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 jump.
Skok turnieju to dwieście czterdzieści siedem i pół metra Daniela Hubera z Vikersund. Zawodnikiem turnieju zostaje Stefan Kraft, zaskoczeniem turnieju jest dla nas Daniel Huber, rozczarowaniami zostają niestety Ryoyu Kobayashi i Johann Andre Forfang.
You trying to get stuck in the air.
Następny przystanek to koniec sezonu i Planica. I szczerze mówiąc, dzięki Bogu, bo ten sezon strasznie mnie zmęczył. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Następny punkt H S już naprawdę w trybie Gotta Go Fast za niedługo. Mówił do Was Rudek. Poczujcie z nami moc wiatru pod narty i podziwiajcie piękno lotu. Na razie, cześć.